Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twój kot robi niektóre rzeczy tak dziwne? Czy to śledząc cię po domu jak mały detektyw, gryząc twoją rękę bez powodu, czy pokazując tyłek z całą pewnością świata, koty mają zachowania, które wydają się prawdziwą zagadką. Ale czy te dziwne zachowania mają jakieś znaczenie? W dzisiejszym filmie odkryjemy tajemnice stojące za 10 osobliwymi rzeczami, które koty robią w pobliżu swoich ulubionych ludzi. Przygotuj się na zrozumienie, co kryje się za tymi uroczymi, a czasami trochę mylącymi gestami, które wzmacniają wyjątkową relację między tobą a twoim kotem. Obiecujemy, że po obejrzeniu tego filmu nigdy więcej nie spojrzysz na te dziwności w ten sam sposób i zaczniesz je doceniać jako dowody kociej miłości. Nie zapomnij subskrybować kanału i stać się częścią naszej społeczności miłośników kotów. Razem rozwikłajmy zachowanie tych małych, futrzastych tajemnic. Numer 1. Ciągłe śledzenie właściciela. Jeśli twój kot wydaje się być twoim cieniem, podążając za tobą z pokoju do pokoju, wiedz, że to nie tylko z ciekawości czy głodu. To zachowanie ma głębsze korzenie w instynkcie felinowym i w szczególnej relacji, jaką ma z tobą. Koty są zwierzętami naturalnie ciekawymi, a obserwowanie twoich ruchów jest dla nich jak oglądanie reality show pełne niespodzianek i nowości. Od obserwowania, jak gotujesz, po to, jak korzystasz z telefonu, wszystko jest fascynujące dla kota. Ponadto, śledzenie cię jest formą szukania komfortu i bezpieczeństwa. Dla twojego kota jesteś źródłem ochrony i emocjonalnego ciepła, szczególnie w chwilach, gdy czuje się bezbronny. Na przykład, w zimne dni może podążać za tobą, aby skorzystać z twojego ciepła lub w sytuacjach z dziwnymi dźwiękami szuka twojej bliskości, aby poczuć się bezpiecznie. Innym ważnym czynnikiem jest rutyna. Koty uwielbiają przewidywalność, a podążając za tobą, zapewniają sobie, że wszystko idzie zgodnie z oczekiwaniami, szczególnie podczas jedzenia. Warto również wspomnieć, że nieświadomie mogłeś wzmocnić to zachowanie. Za każdym razem, gdy cię śledzi i zyskuje pieszczoty, uwagę lub nawet smakołyk, rozumie, że bycie twoim cieniem jest nagradzające. A najfajniejszy powód – po prostu kocha być blisko ciebie. Dla twojego kota jesteś centrum wszechświata, a podążanie za tobą to sposób na okazywanie uczuć i wzmacnianie więzi między wami. Numer 2. Rozciąganie w obecności właściciela. Jeśli twój kot wydaje się być mistrzem jogi za każdym razem, gdy wchodzisz do pokoju, wiedz, że kryje się za tym więcej niż tylko ćwiczenie fizyczne. Gdy kot się rozciąga, szczególnie w twojej obecności, komunikuje wiele ważnych rzeczy.
Po pierwsze, rozciąganie jest niezbędne, aby utrzymać mięśnie elastyczne i gotowe do działania. Nawet jeśli największym wysiłkiem twojego kota jest bieganie za zabawką lub przeciąganie się na sofie, wciąż nosi instynkt swoich dzikich przodków, którzy musieli być zawsze gotowi do polowania lub ucieczki przed drapieżnikami. Rozciąganie jest oznaką, że jest wygodny i w dobrym zdrowiu. Ponadto akt rozciągania w twojej obecności pokazuje zaufanie. Kiedy kot pokazuje brzuch lub boki ciała podczas rozciągania, ujawnia wrażliwe części i mówi: ufam ci. To jeden z największych dowodów na to, że czuje się bezpiecznie w twojej obecności. Rozciągania mogą być również subtelnym zaproszeniem do interakcji. Często ustawia się blisko ciebie, kierując twoją uwagę na konkretne miejsca, takie jak podstawa ogona czy szyja, które są ulubionymi miejscami do pieszczot. To tak, jakby mówiły: hej, jestem tutaj i gotowy na uwagę. W końcu koty używają pazurów podczas rozciągania, a to także służy do pozostawiania zapachowych znaków. To zachowanie jest dyskretnym sposobem na oznaczenie terytorium i potwierdzenie, że ta przestrzeń i ty należą do ich świata. Numer trzecie. Gryzienie lub podgryzanie. Jeśli twój kot kiedykolwiek ugryzł twoją rękę lub dał małe podgryzienia podczas sesji pieszczot, może być trudno zrozumieć, co chce powiedzieć. W końcu, czy to atak, czy przejaw uczucia? W rzeczywistości kocie ugryzienia mają różne i subtelne znaczenia, które zależą od kontekstu. Po pierwsze, ugryzienia mogą być oznaką nadmiernej stymulacji. Mimo że koty lubią pieszczoty, istnieje ograniczenie, ile mogą tolerować na raz. Jeśli zauważysz sygnały, takie jak szybko poruszający się ogon, uszy skierowane do tyłu lub szybkie ruchy przed ugryzieniem, to kot ostrzega: dość pieszczot na teraz. Ignorowanie tych sygnałów może prowadzić do małego protestu zębami. Z drugiej strony, ugryzienia mogą być również zabawą. Kiedy są kociakami, koty gryzą się nawzajem, ucząc się interakcji i rozwijania umiejętności łowieckich. Jeśli twój kot delikatnie gryzie twoją rękę lub palce, może to oznaczać, że próbuje się bawić z tobą, jakby robił to z innym kotem. Jest także ukąszenie miłości. To lekkie ugryzienie w momentach czułości to specyficzny sposób, w jaki koty okazują uczucia. To przypomnienie zachowania pielęgnacyjnego, które wykonują między sobą jako formę więzi społecznej. Jednak, jeśli ugryzienia są niespodziewane lub bolesne, ważne jest, aby zwrócić na to uwagę. Mogą być one oznaką dyskomfortu lub bólu, szczególnie jeśli występują przy dotykaniu określonego obszaru. W takim przypadku zaleca się wizytę u weterynarza, aby wykluczyć problemy zdrowotne. Ostatecznie ugryzienia kotów, nawet jeśli są niespodziewane, są innym wyjątkowym sposobem komunikacji. Nauka interpretacji tych sygnałów wzmacnia relacje i zapewnia bardziej harmonijne współżycie.
Numer 4. Pokazywanie tyłu właścicielowi. Jeśli twój kot ma zwyczaj odwracać się plecami i dosłownie pokazywać tył tobie, może wydawać się to dezorientującym, a nawet komicznym zachowaniem. Jednak w kocim świecie to wyraz zaufania, a nawet zaproszenie do interakcji społecznej. To zachowanie sięga sposobu, w jaki koty komunikują się między sobą. Kiedy dwa koty się spotykają, często wąchają tylną część ciała siebie nawzajem w ramach rytuału powitania. Ten obszar zawiera gruczoły, które uwalniają informacje o zdrowiu, humorze i nawet statusie społecznym. Chociaż twój kot prawdopodobnie wie, że nie będziesz wąchać jak inny kot, nadal łączy akt pokazywania tego obszaru z zaufaniem i znajomością. Dla kota odwrócenie się plecami do ciebie to wyraźny znak, że nie postrzega cię jako zagrożenia. To jak powiedzenie, ufność w ciebie jest na tyle duża, że pokazuje moją najbardziej wrażliwą część. Ponadto ten gest może być sposobem na rozpoczęcie interakcji. Koty często pokazują to zachowanie, gdy oczekują czułości lub uwagi, szczególnie u nasady ogona, obszaru, który wiele z nich uwielbia być głaskany. Ten nawyk może być również związany z oznaczaniem terytorium. Pocierając ten obszar o ciebie lub przedmioty, kot zostawia swój zapach, co jest sposobem na potwierdzenie, że jesteś częścią jego świata. Chociaż może się to wydawać dziwne dla nas, to zachowanie jest dużym wyrazem uczucia w kocim świecie. Więc następnym razem, gdy twój kot to zrobi, potraktuj to jako gest zaufania i akceptacji. To kocie odpowiednik bardzo cię lubię. Numer 5. Towarzyszenie właścicielowi w łazience. Jeśli twój kot upiera się, aby podążać za tobą do łazienki, możesz się zastanawiać, dlaczego to robi. Nie rozumie pojęcia prywatności. W rzeczywistości to zachowanie jest całkowicie logiczne z kociego punktu widzenia i ma wiele wspólnego z ciekawością, rutyną i oczywiście specjalną więzią, jaką ma z tobą. Po pierwsze, koty są niezwykle ciekawymi stworzeniami. Uwielbiają badać i rozumieć wszystko, co robisz. Łazienka, z jej dźwiękami, zapachami i specyficzną rutyną, jest fascynującym terytorium dla kota. Od dźwięku wody spływającej w umywalce po otwieranie i zamykanie drzwi, każdy detal zasługuje na zbadanie przez tych małych detektywów. Ponadto, moment, w którym jesteś w łazience, jest jednym z rzadkich, kiedy stoisz w miejscu. Dla kota to oznacza idealną okazję do otrzymania uwagi bez rozproszeń. Czy to dla pieszczoty, czy po prostu po to, aby być obok ciebie. Wie, że jesteś tam uwięziony i dostępny do interakcji. Niektóre koty szczególnie przyciąga dźwięk i obecność wody.
Chociaż wiele kotów ma reputację nienawidzenia wody, niektóre rasy, takie jak Bengal i Turkish Van, są nią zafascynowane. Mogą nawet próbować bawić się wodą z umywalki lub ciekawie obserwować, podczas gdy ty bierzesz prysznic. Innym możliwym powodem jest poszukiwanie bezpieczeństwa i bliskości. Podążając za tobą do łazienki, twój kot zapewnia, że jest blisko ciebie w małej i kontrolowanej przestrzeni, co może być dla niego pocieszające. Choć może się to wydawać dziwne, to zachowanie to tylko kolejny sposób, w jaki twój kot mówi, że lubi być blisko ciebie, nawet w najbardziej prywatnych momentach. Numer 6. Ugniatanie lub robienie ciasteczek. Gdy twój kot zaczyna napierać na ciebie naprzemiennie łapkami, często z lekko wystającymi pazurami, może wydawać się to dziwnym lub nawet niewygodnym zachowaniem. Ale nie daj się zwieść. To jeden z najsłodszych i instynktownych gestów, jakie kot może wykonać, aby okazać uczucia i poczucie bezpieczeństwa. To zachowanie, nazywane ugniataniem lub robieniem ciasteczek, ma swoje korzenie w fazie kociaka. Nowonarodzone kociaki robią to na brzuchu matki podczas ssania, stymulując produkcję mleka. Chociaż twój dorosły kot wie, że nie będziesz produkować mleka, akt ugniatania to przypomnienie tej fazy komfortu i ochrony. Kiedy powtarza to zachowanie na tobie, to wyraźny znak, że postrzega cię jako postać bezpieczeństwa i czułości. Innymi słowy, jesteś jak mama dla niego, kimś, komu całkowicie ufa. Ponadto akt ugniatania ma inne cele. Może to być sposób na relaks lub złagodzenie stresu. Wiele kotów gniecie przed położeniem się, pomagając przygotować miejsce, aby było bardziej komfortowe, to dziedzictwo czasów dzikich, kiedy koty musiały układać roślinność przed snem. Istnieje także aspekt terytorialny w tym zachowaniu. Koty mają gruczoły w łapach, które uwalniają feromony, gdy naciskają na powierzchnię. Tak więc, gniotąc cię, w pewnym sensie oznaczają cię jako część swojego terytorium. Chociaż pazury mogą sprawić, że gest jest trochę niewygodny. Pamiętaj, że robienie ciastek to jeden z najczystszych sposobów wyrażania uczucia w kocim świecie. Jeśli twój kot to robi, poczuj się wyjątkowo, to jego sposób na powiedzenie, że czuje się kochany i bezpieczny. Numer 7. Kradzież przedmiotów osobistych. Jeśli kiedykolwiek znalazłeś swoje skarpetki, ubrania lub nawet małe przedmioty, takie jak długopisy, ukryte w niespodziewanych miejscach w domu, możesz mieć kotka złodzieja w rękach. Ale nie martw się, to nie znaczy, że twój kot knuje coś przeciwko tobie. W rzeczywistości to zachowanie jest związane z instynktem i emocjonalnym połączeniem, jakie ma z tobą. Koty są stworzeniami o dużym zmyśle węchu, a przedmioty noszące twój zapach są dla nich niezwykle atrakcyjne. Kradzież twoich rzeczy to sposób na zbliżenie się do ciebie emocjonalnie, nawet gdy cię nie ma w pobliżu. Przedmioty takie jak ubrania, buty czy nawet akcesoria zbierają zapach właściciela i oferują kotu komfort, działając jak rodzaj koca bezpieczeństwa.
Ponadto koty uwielbiają się bawić, a małe i lekkie przedmioty, takie jak skarpetki czy gumki do włosów, są idealne do zaspokojenia instynktu łowieckiego. Kiedy chwytają i ukrywają te przedmioty, jakby symulowały udane polowanie. Innym interesującym aspektem jest chęć stworzenia przestrzeni osobistej. Ukrywając twoje przedmioty w strategicznych miejscach, takich jak pod sofą czy w łóżku, kot przekształca te przedmioty w część swojego terytorium i w pewnym sensie zabiera cię ze sobą. Chociaż nawyk kradzenia może być trochę niewygodny, jest to naturalne i nieszkodliwe zachowanie. Aby uniknąć problemów, oferuj zabawki lub specyficzne przedmioty, które można polować i trzymaj cenne przedmioty poza zasięgiem. W końcu, gdy twój kot kradnie coś twojego, tylko potwierdza, jak bardzo jesteś dla niego ważny w unikalny i, tak, trochę psotny sposób. Numer 8. Kousi pocałunek z wolnym mrugnięciem. Czy zauważyłeś, że twój kot wpatruje się w ciebie, a następnie wolno mruga? Ten intrygujący gest nazywa się kocim pocałunkiem lub mrugnięciem miłości i jest jednym z najważniejszych sposobów, w jakie koty mogą wyrażać zaufanie i uczucie. W królestwie zwierząt, szczególnie wśród kotów, bezpośredni kontakt wzrokowy często jest interpretowany jako sygnał zagrożenia lub wyzwania. Jednak gdy kot utrzymuje wzrok i wolno mruga, sygnalizuje, że nie czuje się zagrożony i całkowicie ci ufa. To jego sposób na powiedzenie: lubię cię i ufam ci. Ten gest nie jest tylko oznaką bezpieczeństwa, ale także zaproszeniem do wzmocnienia więzi między wami. Wielu specjalistów w dziedzinie zachowań kotów zaleca rewanżowanie kociego pocałunku, mrugając wolno i spokojnie w odpowiedzi. To pokazuje twojemu kotu, że uczucie jest odwzajemnione i wzmacnia emocjonalną więź. Ponadto wolne mruganie to subtelna forma komunikacji w kocim świecie. To gest zarezerwowany dla tych, w których mają głębokie zaufanie, a bycie odbiorcą tego pocałunku to wielki zaszczyt. Więc następnym razem, gdy twój kot zaoferuje kousi pocałunek, ciesz się chwilą. Odpowiedz wolnym mrugnięciem i pokaż, że wasza relacja opiera się na miłości i wzajemnym szacunku. W końcu niewiele gestów jest tak znaczących, jak ten w kocim świecie. Numer 9. Spanie w nocy obok. Gdy twój kot wybiera spanie obok ciebie, to znacznie więcej niż tylko poszukiwanie komfortu. To zachowanie wiele mówi o więzi, jaką ma z tobą, i ujawnia niektóre z najgłębszych cech kociej osobowości. Po pierwsze, koty to zwierzęta, które cenią sobie bezpieczeństwo podczas snu. Sen to moment, w którym są podatne na niebezpieczeństwo, a wybór przebywania blisko ciebie pokazuje, jak bardzo ci ufają.
Dla kota jesteś źródłem ochrony przed wszelkimi potencjalnymi zagrożeniami, nawet jeśli tym zagrożeniem jest tylko cień na ścianie. Innym powodem jest ciepło. Koty uwielbiają ciepłe i wygodne miejsca, a ciepło ludzkiego ciała jest dla nich nieodparte. Twój kot może woleć spać u twoich stóp, na twojej piersi lub nawet zwinąć się w kłębek w zagłębieniu twojego ramienia, korzystając z twojej temperatury, aby utrzymać ciepło w nocy. Ponadto spanie razem to sposób na wzmocnienie więzi między wami. Dla kota dzielenie przestrzeni łóżka to sposób na oznaczenie terytorium i potwierdzenie, że jesteś częścią jego bliskiego kręgu. Zapach łóżka, mieszanka twojego i jego, tworzy znajome i pocieszające otoczenie. Na koniec, koty mają także ochronny instynkt wobec tych, których kochają. Śpiąc obok ciebie, mogą mieć oko na otoczenie, zapewniając, że wszystko jest bezpieczne i spokojne. Niezależnie od tego, czy to zaufanie, ciepło czy uczucie, gdy kot decyduje się dzielić z tobą łóżko, pokazuje, jak bardzo ceni twoją obecność. Ciesz się tymi chwilami jako znakiem miłości i głębokiego połączenia między wami. Numer 10. Przewracanie się na plecy. Kiedy twój kot przewraca się na plecy i rozciąga przed tobą, pokazuje całkowite zaufanie. Ta wrażliwa pozycja jest gestem bezpieczeństwa i czułości, wskazując, że czuje się swobodnie w twoim towarzystwie. Ponadto, przewracanie się może być sposobem na oznaczenie terytorium, rozprzestrzeniając swój zapach w otoczeniu, a nawet zaproszeniem do zabawy. Jednak uwaga, to nie znaczy, że chce głaskania po brzuchu. Szanowanie tego gestu wzmacnia więź między wami. A więc, czy teraz łatwiej jest zrozumieć dziwne zachowania twojego kota? Każdy gest, choćby wydawał się dziwny, jest unikalnym sposobem na wyrażenie miłości, zaufania i połączenia z tobą. Wykorzystaj tę chwilę, aby odwzajemnić się i jeszcze bardziej wzmocnić więź między wami. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij polubić, podzielić się z innymi miłośnikami kotów i zapisać się na kanał, aby otrzymywać więcej niesamowitych treści o świecie felinów. Do zobaczenia!